Teraz TVN atakuje. Nie, to już jest druga połowa. Druga połowa rozpoczyna się od ataków kabareciarzy. Jacek Janowicz blisko bramkarza, ale nie dał rady. Piłka była bardzo wysoka i bramkarz przejął ją. I tym razem co tu się dzieje? Wydaje się, że była ręka, że jeden z piłkarzy kabareciarzy wybił piłkę z linii boiska ręką, ale skoro sędzia tego nie widział, a był nieco bliżej, to chyba ręki nie było. Prawa strona Gajda podaje na skrzydło i już po akcji. Ale widzimy, że kabareciarze z całej siły próbują odrobić straty. I tym razem podanie na prawą stronę, ale na szczęście bramkarz był szybszy, piłka była zbyt długa, napastnik TVN nie doszedł do niej, jest ciągle 0-2, aczkolwiek piłkę częściej teraz mają kabareciarze, choć teraz mamy gol, nie mamy gola na 3-0. Dafi z kabaretu Smile popisał się dobrym refleksem, a tutaj Gajda. Tak jest. Gajda, trzeba biec, a nie upadać, jak krzyczą kibice. I w dobrej sytuacji znowu Jacek Janowicz, który ułamek sekundy spóźnił się z interwencją. Bramkarz piłkę złapał. Rafał Kmita strzela z około 25 metrów, ale jest to strzał zbyt słaby. Z drugiej strony znowu strzał nad poprzeczką TVN-u, rzut wolny wybijają kabareciarze i jest to ponownie strzał, który nie może zagrozić bramce TVN-u. Teraz kabareciarze, Rafał Kmita strzela jakieś 3 metry nad poprzeczką i z metr obok słupka. Ale strzelać trzeba. Jeżeli się nie strzela, nie zdobywa się bramek. Akcja prawą stroną. Tomek Jachimek do Maria. Mario bardzo dobrze to zrobił, ale nie było to celne podanie. Tomek strzela z daleka. Bramkarz wyłapuje piłkę. Piłkarze TVN-u. Dobre podanie do środka. Co będzie? Wymanewrował zawodnik TVN-u kilku po naszych obrońców i strzelił obok wychodzącego bramkarza, więc 53 minuta, 13 minuta drugiej części meczu i jest 3-0. A więc po huraganowych atakach kabareciarzy niestety tracimy trzecią bramkę i jest 0-3. Mecz trwa 2 razy 40 minut, a więc zostało jeszcze 20 kilka minut do końca meczu. 0-3, może coś się jeszcze zmieni. Tym razem strzał z 18 metrów dobrze sobie poradził bramkarz kabareciarzy. TVN atakuje prawą stroną, podanie do środka i znowu Dafi. Dafi ratuje sytuację, wybija piłkę. To już kolejna dobra interwencja tego zawodnika, należy go wyróżnić w obronie. Znowu widzimy go główkującego.
Z racji swojego wzrostu jest mu łatwiej główkować, <laughs> szybciej sięga do piłki, no ale trzeba się znaleźć, umieć znaleźć się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Olek z numerem 5 podaje do Tomka Jachimka. Tomek. Długa piłka na lewą stronę. Gdyby Rafał Kmita ją lepiej przejął, ale ciągle walczy. Lewa noga i strzał wzdłuż bramki. Tam już się czaił bodajże znany Wojtek Kamiński, ale bramkarz wyciągnął się jak struna i przejął piłkę, tym razem kabareciarze. Podanie na prawą stronę. Tu podanie do środka i niestety jest czwarta bramka. 4-0. Która minuta meczu w tej chwili mija? Za chwilę to sprawdzimy. Tak, dobry dribbling. Duffy tym razem nie nadążył. I strzał w środek bramki z kilku metrów. Niestety jest 4-0. Myślę, że około 13 minut do końca meczu. Kabareciarze próbują jeszcze coś zrobić. Tym razem rozpoczynają akcję ze swojej połowy. Olek, długie podanie na prawą stronę. Tam jest Mario, dobrze strzela i dobitka! A wystarczyło lekko przelobować. No cóż, Kiks Mario z twarzą niewyraźną. Tym razem się nie udało, może będzie lepiej, ale była to bardzo dobra akcja, dobry strzał. No i cóż, teraz Tomek Jachimek. Dobre podanie. Jest Jacek Janowicz sam na sam, czy zdąży? Zdążył, ale czy będzie gol? Jest, jest, jest piłka obok słupka. Tomek Jachimek doskonale zauważył wychodzącego na czystą pozycję Jacka Janowicza z kabaretu Widelec, a ten tuż przed bramkarzem wyciągnął nogę i lewą nogą, jest to zawodnik lewonożny, strzelił. Widzimy Tomek, świadome podanie, więc widział ten ruch wychodzącego na pozycję Jacka i ten z lewej nogi w ostatniej chwili strzelił tuż obok słupka. Jest 4-1. A więc rozmiary porażki nieco zmniejszone. Kibice z kabaretu Widelec. Kolejna akcja zielonych. Dobre wypuszczenie Jacek, czy zdąży? Nie zdążył, ostre starcie z bramkarzem, ale nikomu nic się nie stało. Ułamek sekundy za późno, ale jest to kolejna akcja, którą przeprowadzili kabareciarze, która mogła zakończyć się powodzeniem. Kibice nie dają za wygraną, kibicują, żarty się skończyły, tak? Strzał i znowu kto strzelał, nie zdążyłem zauważyć, dobijał Jacek, nie zdążył. Bramkarz jest szybki, szybko reaguje, choć może teraz popatrzmy, Jacek strzela obok słupka, bramkarz broni, jest tam Szymek Jachimek, strzał i gol, i gol, jest 4-2. Szymon Jachimek po dobitce strzału Jacka znalazł się tam, gdzie znaleźć się powinien. Bramkarz ponownie, chciałem to powiedzieć wcześniej, dlaczego on nie łapie piłek, ale wybija? No dla nas jest to dobrze, ale tym razem skończyło się to dla niego dramatycznie, traci drugą bramkę. 4-2. Jeszcze jeden, przydałaby się jeszcze jedna bramka dla kabareciarzy. 4-2.
I jest tak, a jest szansa, ale Wojtek Kamiński nie udało się tym razem. Okazja była niezła, choć pozycja dosyć trudna. Teraz mamy strzał, dobry strzał Jacek Janowicz z szesnastką, ale bramkarz już końcami, już z trudem, z pewnym trudem obronił, wybił piłkę na róg. I jeden z nielicznych ataków w tej fazie gry TVN-u, znowu Tomek Jachimek. Akcja w środku boiska, Jacek i jest faul. Będziemy mieli rzut wolny z około 30 metrów. Lewa strona boiska, Rafał Kmita. Będzie podanie na środek i Jacek Janowicz ponownie, gdyby strzelił mocniej albo wzdłuż długiego rogu, byłaby bramka, albo gdyby ją podniósł do góry. Niestety jest ciągle 2-4 i TVN w ataku, ale spalony na szczęście. Kabareciarze, prawa strona, tam jest Gajda, teraz dośrodkowanie. Trudna pozycja, Rafał Kmita. Wybita piłka na aut. Znowu kabareciarze. Jacek Janowicz i utrzymuje się przy piłce, podaje Rafała Kmity. Jak można, jak nie padła bramka z tej sytuacji? Najpierw Rafał miał już tą piłkę na nodze, ktoś musiał ją zablokować, dobijał Gajda i też się nie udało. A tymczasem trochę zaspał nam operator kamery. Mamy niestety piątą bramkę, minutę przed końcem. Tu widzimy Łukasz Pietsch miał chyba skurcz mięśni, ale już wstał, jest wszystko w porządku. No tymczasem kabareciarze atakowali, a minutę przed końcem jest już 5-3. TVN strzelił gola. Teraz dośrodkowanie z lewej strony, ale nad bramką. I patrzmy, jedna z ostatnich akcji. Sędzia przedłużył mecz o 3 minuty. Bodajże minuta do końca. Chyba to będzie ostatnia akcja lewą stroną TVN. Dobre przyjęcie piłki, dribbling i będzie strzał. Na szczęście zablokowany. Dafi zaczyna z własnego pola karnego. Dribbling. Teraz długie podanie do przodu. Jest Olek, podaje do Rafała Kmity. Rafał oddaje piłkę Tomkowi Jachimkowi. Tam wybiega Jacek Janowicz i dostaje piłkę od Tomka Jachimka. Jest sytuacja bramkowa, jest gol, jest gol! A więc 3-5. Strzał w krótki róg, w górny róg tym razem i udany strzał Jacek Janowicz zdobywcą trzeciej bramki dla kabareciarzy, a więc ma on na swym koncie 2 gole i jedną asystę. Natomiast na jego gole złożył się Tomek Jachimek, który dwa razy znakomicie go wypatrzył, znakomicie podał prostopadłą piłkę i wystarczyło tylko ją wykończyć.
A więc mecz zakończył się wynikiem 5-3. Jeżeli ktoś myślał przy stanie 4-0, że będzie to wynik dwucyfrowy, no to chyba się nie pomylił. Jedna cyfra to 3, druga cyfra to 5. A więc w tym meczu kabarety TVN 3-5, a my zapraszamy na następne mecze już 4 kwietnia w Krakowie z reprezentacją artystów Krakowa. Dziękuję, Jacek Janowicz.